Siemanko widzowie, z tej strony Elzard, witam w szybkim porannym przeglądku skrzynek. Zobaczymy, co jak tutaj się dzieje. I dzisiaj prawdopodobnie już po południu zrobimy te zamówienia, o których ostatnio rozmawialiśmy, że będziemy sobie składać na rzeczy z karnetu, więc dzisiaj będzie trochę się działo. Zobaczymy, czy uda nam się coś fajnego kupić, czy za ile w sumie złożymy zamówienia, bo kupić to nie będziemy jeszcze. Ale poskładamy sobie tutaj zamówienia i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Szybkim wstępem SkinsMonkey, strona do wymieniania swoich skinów, link do strony będzie oczywiście widzowie w opisie, darmowe pięć dolarów wraz z kodem ELzard przy wymianie. Do tego strona nie wlicza ceny naklejek, przez co możecie posnajpić dużo fajnych craftów i do pogrania, i do zarobienia, żeby sprzedać drożej na rynku Steam lub kto jak co tutaj woli. Również są przywieszki, więc polecam. Dodatkowo jeszcze macie tutaj z moim kodzikiem ELzard trzydzieści pięć procent bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu stu dolarów darmowe trzydzieści pięć dolarów, przy doładowaniu tysiąca dolarów darmowe trzysta pięćdziesiąt dolców. Zerkniemy sobie jak na skrzynki, a odcinek będzie tak, nie wiem, koło osiemnasta, dziewiętnasta, nie chcę wam dokładnie mówić, żeby potem nie było, że skłamałem i będzie jakiś późniejszej lub wcześniejszej, więc coś pewnie koło popołudnia. Poskładam sobie zamówienia, to będzie dłuższy film. E, A co, dzisiaj popatrzymy jeszcze, jak skrzynki wyglądają, bo trochę nie patrzyliśmy w sumie przeglądu takiego konkretniejszego tych skrzynek. Skrzynia załamania złoty szesnaście, proszę Państwa, złoty szesnaście po dosyć stałej cenie, jaka była cały czas. Lekki tutaj jakiś wzrościk o kilka groszy, czyli w sumie tak naprawdę dalej nic ciekawego i skrzynia sobie stoi, ale z lekkimi wzrostami, jednak złoty siedemnaście, złoty szesnaście to dosyć ciekawa cena, bo jak będzie za tyle sprzedawać, to tak naprawdę jesteście, macie równą złotówkę. A skrzynia załamania się tam tą złotówkę kosztowała, więc naprawdę się zwraca już inwestycja, jak ktoś ją za tyle zakupił. Co ciekawe, zobaczcie to. Snakebite droższy od skrzyni załamania. Coś pięknego, widzowie, coś pięknego. I Snakebite raczej teraz będzie leciał do góry. Generalnie, zobaczcie, zobaczcie, jak Snakebite na jakiej górce jest. Zobaczcie, co tu się dzieje w ogóle. Od dziewięćdziesięciu paru groszy, osiemnastego, aktualnie złoty tutaj siedemnaście. No, coś pięknego. Do tego jeszcze patrząc, patrzcie na supply, bo tutaj się cały czas zmniejsza ten supply e, Snakebite'a i jest naprawdę mały, sto trzydzieści tysięcy na rynku. Ja pamiętam, jak pryzmaty tyle miały i to jakoś dawno jeszcze nie było. Aktualnie pryzmaty mają, czekajcie, zaraz spojrzymy sobie, e, ile mają pryzmaty, ile ich jest, bo pamiętam, jak tyle miały. E, mają o ponad połowę mniej, miały też około stu dwudziestu koła, teraz mają po cztery, pryzmat dwójka czterdzieści sześć tysięcy, a pryzmat jedynka czterdzieści jeden tysięcy i kosztują po trzy coś. E, więc tak naprawdę Snakebite może, może za jakiś rok będzie już kosztować trzy złote. Jest taka szansa. Jak najbardziej jest taka szansa, żeby supply się zmniejszył z stu dwudziestu do czterystu tysięcy w rok, jak wydaje mi się, że nawet na luzie. Więc tak naprawdę tutaj fajny profit może być spokojny na tej skrzynce. E, więc, ale no, spadki też mogą się jakieś pojawiać, więc jeżeli ktoś tu się czai na jakąś inwestycję w Snakebite'a, to ja bym raczej tutaj polecał wam e, kupować go. E, starać się po prostu z zamówień go zakupić, bo spadki również się mogą jakieś pojawić. W ogóle słabo bardzo wyglądają te kapsuły, to wszystkie praktycznie sztokholmowe, paryżowe. No Kopenhaga akurat nie wygląda źle, ale Sztokholm i Paryż, no tragedia, tragedia według mnie aktualnie jest.
Snów i koszmarów sześć złotych, czy nas to dziwi? Nie. Skrzynka, która generalnie jest top, jak wyleci z puli dropów, to to będzie naprawdę, naprawdę droga skrzynia. E, no cóż można powiedzieć, po prostu droga skrzynia. I ona nawet jak wyleci z dropu, będzie i tak czy siak droga, więc to jest dosyć ciekawa skrzynka. E, ale o niej dzisiaj zbytnio nie będziemy gadać, ale musimy też o niej kiedyś pogadać, bo to jest dosyć ciekawy, ciekawy też, e, ciekawa skrzynka po prostu. Kilowat już dwa osiemdziesiąt, dosyć mocny spadek. Skrzynia galerii, zobaczcie, trzy pięćdziesiąt sześć. Aktualnie średnio się opłaca brać skrzynki z karnetu już po prostu. Jesteśmy na takim momencie. Więc generalnie, jeżeli skrzynka według mnie spadnie poniżej trzech czterdziestu, to warto tak naprawdę już jest je kupować z zamówień jakichś fajnych po trzy trzydzieści. Czy jak według mnie trzy trzydzieści i w dół, to już jest spoko cena, żeby zakupić tutaj skrzynkę galerii. E, wiadomo, może spaść jeszcze niżej, ale to już nie jest najgorsza tutaj cena, żeby ją kupować. Klacz ponad dwa złote, wiadomo, klacz to się czołga, żeby wyjść wyżej, ale ponad dwa złote. Cieszy czy nie cieszy? Zawsze spoko, że sobie coś tam do góry leci. Znaczy, po część też stoi, bo ostatnio miał złoty dziewięćdziesiąt parę, zobaczcie tutaj, no właśnie, ale, ale no jest troszkę wyżej, tak? Można powiedzieć, że jest troszkę wyżej, coś tam się porusza, on naprawdę się czołga, ale mam nadzieję, że kiedyś ten klacz też będzie coś niecoś już kosztował, no bo jednak tej skrzyni w puli dropów już trochę czasu nie ma. Więc tak to się aktualnie prezentuje, takie spektrumy po czternaście trzydzieści, ale tak nie omawiamy zbytnio tych spektrumów, więc tutaj nie ma co zbyt chyba gadać. Rewolwer, ciekawsza skrzynka z dziewięć czterdzieści trzy, ale to też tak z lekkimi wzrostami mi się wydaje. Nawet nie, nawet nie, nawet nie z lekkimi wzrostami, bo tu większe wahania były, to teraz takich wahań nie ma, ale po prostu sobie stoi. E, no co widzowie, to było tyle. Zapraszam do subskrybowania kanału po więcej, e, kontentu z inwestycji nie tylko. Życzę wam oczywiście miłego dnia. Trzymajcie się widzowie. Cześć, cześć.